Dzień dobry Państwu, nazywam się Michał Nowak. A to jest kolejny odcinek raportu z frontu, cyklu, w którym omawiam sytuację wojskową na poszczególnych odcinkach wojny rosyjsko-ukraińskiej. A w dzisiejszym odcinku podsumowanie wydarzeń do południa 21 maja 2023 roku. Na wstępie proszę Państwa, jak zwykle, o pozostawienie polubienia i komentarza pod tym nagraniem. I zachęcam oczywiście do zasubskrybowania naszego kanału oraz do rozważenia. Wsparcia finansowego naszej działalności. Kolejne odcinki raportu z frontu powstają dzięki Państwa wsparciu i dzięki Państwa zaangażowaniu. Wspierać nas mogą Państwo choćby przez portal Patronite pod adresem patronite.pl Ukośnik Nowy Lat. A my przechodzimy już do omówienia sytuacji na Ukrainie. Rozpoczynamy, jak zwykle, ostatnimi czasy od. Kolejnych uderzeń lotniczych Federacji Rosyjskiej na ukraińskie miasta. 19 maja Rosjanie zaatakowali przede wszystkim Kijów, a więc ukraińską stolicę, z wykorzystaniem trzech rakiet manewrujących kalibr i około 16 do 20 dronów kamikadze typu szachet dostarczonych z Iranu. Ukraińcy deklarują zestrzelenie wszystkich trzech kalibrów oraz 16 dronów szachet. Tak jak powiedziałem, głównym celem tego uderzenia był po oczywiście Kijów, natomiast część szachedów została skierowana również w kierunku miasta Krzywy Róg, gdzie doszło do pożaru jednego z budynków, na skutek prawdopodobnie trafienia przez wspomnianego szacheda. Kolejnego dnia Rosjanie przeprowadzili uderzenie. Wyłącznie z wykorzystaniem dronów typu Szachet. Ukraińcy deklarowali zestrzelenie 20 dronów, i Kijowie pojawiły się informacje o kilku pożarach, prawdopodobnie w wyniku odłamków, które spadały na zabudowania, i mogły być to zarówno odłamki z wystrzelonych pocisków przeciwlotniczych, jak i odłamki spadających, zestrzelonych już dronów. Nie należy również wykluczać scenariusza, w którym przynajmniej część z tychże rosyjskich dronów Przedarła się przez rozbudowaną ukraińską obronę przeciwlotniczą w Kijowie i trafiła w zabudowania miejskie. Natomiast od wielu miesięcy, rzeczywiste skutki tych rosyjskich uderzeń są nam tak naprawdę nieznane ze względu na prawo obowiązujące na Ukrainie. Nie trafiają do opinii publicznej, a więc również do mediów, a tym samym do państwa. A te skąpe, niewielkie ilości materiału dowodowego nie pozwalają. W sposób rzetelny stawiać tez odnośnie rzeczywistej skuteczności rosyjskich ataków. Nie ulega jednak wątpliwości, że rzeczywiście przytłaczająca większość tych obiektów, które Rosjanie wystrzeliwują, przede wszystkim na Kijów, jest przez Ukraińców zestrzeliwana, i nie jest to niczym nadzwyczajnym, biorąc pod uwagę rozbudowę ukraińskiej obrony przeciwlotniczej w okolicach, jak i w samej stolicy. Gdzie przetransportowano i umieszczono szereg zachodnich systemów przeciwlotniczych, choćby Patrioty, choćby systemy Iris-T, nasams czy szereg innych systemów przeciwlotniczych. Włączyć to w to należy również te systemy ukraińskie, poradzieckie, którymi. Ukraińcy cały czas dysponują i do których pozostała im nadal amunicja. Kontynuując ten wątek uderzeń lotniczych Federacji Rosyjskiej na Ukrainę, wspomnieć należy o wypowiedzi zastępcy szefa Ukraińskiego Wywiadu Wojskowego HUR, generała majora Wadima Skibickiego, który oświadczył, iż w tym momencie Rosjanie są w stanie produkować miesięcznie do 25 okrętowych pocisków skrzydlatych typu Kalibr, około 35 lotniczych pocisków skrzydlatych H101, do dwóch półbalistycznych pocisków lotniczych typu Kinżal, które Rosjanie określają jako pociski hipersoniczne oraz około 5 pocisków balistycznych typu Iskander. Ta skala produkcji pozwala Rosjanom na przeprowadzenie dwóch, czasami trzech uderzeń rakietowych o niskiej intensywności, o dużo mniejszej skali niż te uderzenia lotnicze, które obserwowaliśmy w pierwszej połowie wojny. Natomiast Rosjanie skutecznie obchodzą w jakimś wymiarze sankcje, sprowadzają komponenty służące produkcji pocisków manewrujących, pocisków balistycznych, którymi następnie rażą cele na terenie Ukrainy. Te sankcje są o tyle skuteczne, że ta produkcja rosyjska jest dużo mniejsza niż Rosjanie by sobie tego życzyli. To po pierwsze, po drugie, obchodzenie sankcji jest kosztowne, a po trzecie jest czasochłonne. To wymaga dużych nakładów sił i środków, zaangażowania szeregu osób i instytucji ku temu, aby te komponenty na teren Federacji Rosyjskiej ostatecznie trafiły. Dzięki zaangażowaniu szeregu pośredników. Więc, finalnie, sankcje nie doprowadziły i nie doprowadzą w żadnym wypadku do tego, że rosyjski przemysł zbrojeniowy przestanie funkcjonować. On będzie po prostu funkcjonował na znacząco mniejszych obrotach. A teraz przechodzimy do omówienia sytuacji na poszczególnych odcinkach frontu. Jeżeli chodzi o odcinek południowo-zachodni, tutaj sytuacja nie uległa większym zmianom. Jedna i druga strona okresowo zajmuje wyspy u ujścia Dniepru w okolicach Hersonia. Rosjanie prowadzą intensywne ostrzały artyleryjskie i przede wszystkim ostrzały rakietowe Hersonia, jak i jego bezpośrednich okolic. Z drugiej strony, Ukraińcy nie są tutaj specjalnie dłużni i dosyć regularnie ostrzeliwują takie miejscowości jak Aleszki, Gołaprystań. Nowa Kachówka, Kachówka czy szereg pomniejszych miejscowości leżących na lewym brzegu Dniepru. Ponadto ostrzeliwują dosyć regularnie rosyjskie zaplecze w kierunku Półwyspu Krymskiego. Nie mamy tutaj jednak żadnej aktywności wojsk jednej i drugiej strony, brak również informacji o jakiejkolwiek koncentracji wojsk rosyjskich, tudzież ukraińskich. Natomiast Rosjanie w ostatnich tygodniach tak naprawdę intensyfikują uderzenia lotnicze na prawy brzeg Dniepru, bezpośrednio w pobliżu linii rzeki, z wykorzystaniem bomb szybujących, chcąc w ten sposób utrudnić ewentualne przygotowywanie zaplecza do przeprowadzenia operacji desantowej, gdyby Ukraińcy rzeczywiście takie działania. Tutaj szykowali i gdyby rzeczywiście zamierzali przeprowadzić operację desantową gdzieś w okolicach Hersonia czy też Nowej Kachówki. Niemniej Rosjanie regularnie bombardują wszystkie budynki przemysłowe, magazyny znajdujące się na prawym brzegu Dniepru. Przemieszczamy się w takim razie w kierunku frontu Zaporowskiego, gdzie sytuacja na linii walki jest cały czas całkowicie stabilna. Brak aktywności jednej i drugiej strony poza działaniami. Drużyn rozpoznawczych, poza działaniami o charakterze rozpoznania bojem, chociaż w ostatnich dniach te działania ze strony ukraińskiej nie są już tak spektakularne i intensywne jak jeszcze kilkanaście dni temu. Ukraińcy natomiast bardzo regularnie i coraz intensywniej ostrzeliwują rosyjskie zaplecze. Wspomnieć należy o ostrzałach miejscowości leżących w pobliżu linii frontu, tutaj, tutaj ostrzeliwane przez Ukraińców były takie miejscowości jak Połochy czy Wasyliwka na południe od Zaporoża, ale również tych miejscowości leżących już nieco dalej. Bardzo intensywnie ostrzeliwany, właściwie niemal codziennie jest Tokmak. Ukraińcy porazili również rosyjskie cele w okolicach Andriivki i z całą pewnością z wykorzystaniem pocisków dalekiego zasięgu typu Storm Shadow ostrzelali cele w okolicach Berdiańska, bo ostrzeliwany był sam okupowany Berdiańsk, jak i leżące w pobliżu tego miasta, miejscowości Osypenko i Nowopetriwka. Cele te znajdują się ponad 100 km od linii frontu, więc, więc mamy tutaj duże prawdopodobieństwo tego, że doszło do ostrzału tych Obszarów z wykorzystaniem pocisków Storm Shadow. We wspomnianym już tokmaku mieszkańcy informują o przerwach w dostawie prądu na skutek ostatnich ukraińskich ostrzałów artyleryjskich. Przesuwamy się teraz w kierunku obwodu Donickiego, gdzie na samej linii frontu w okolicach Wuchłedaru sytuacja jest stabilna. Ukraińcy prowadzą ostrzał artyleryjski rosyjskiego zaplecza. Rosjanie bombardują, zwłaszcza z wykorzystaniem bomb szybujących, ukraińskie cele w okolicach samego Wukłedaru, jak i na skrzydłach tej miejscowości. Ukraińskie próby przedarcia się przez rosyjskie linie obronne w okolicach Nowodoneckie i Szewczenko w kolejnych dniach, w ostatnich dniach nie były już kontynuowane. Interesujące jest to, że 19 maja doszło do zbombardowania okolic lotniska pod Mariupolem. Ponownie, cel oddalony bardzo znacząco od linii frontu. Mało tego, zdjęcia satelitarne, które do nas napływały już wczoraj, jak i dzisiaj, wskazują na to, że porażony został podziemny bunkier na tymże lotnisku. Bardzo prawdopodobne, że infrastruktura ta była wykorzystywana przez Rosjan do rozmieszczenia w tym bunkrze sztabu dowodzenia czy też magazynu amunicji, chociaż bardziej prawdopodobny jest ten pierwszy scenariusz. W wyniku uderzenia niemal na pewno pocisku Storm Shadow, które projektowane były właśnie do rażenia ziemnych instalacji, doszło do zniszczenia tegoż bunkra, aczkolwiek Realne straty, jakie Rosjanie mogli ponieść w wyniku tego uderzenia, nie są znane. W samym Mariupolu miało dojść, czy też w jego okolicach tego dnia, do około czterech eksplozji, o czym raportowali mieszkańcy tego miasta. Przechodzimy więc na odcinek Doniecki, gdzie mamy już pewną aktywność na linii frontu. Rosjanie kontynuują bezpośrednie uderzenia na kierunku Marinki, Pobiedy, Nowomichajliwki w samej Marince nie poczynili po raz kolejny zresztą żadnych postępów, linia frontu nie przesunęła się w kierunku zachodnim, Ukraińcy nie prowadzą tutaj działań zaczepnych i ograniczają się do odpierania kolejnych rosyjskich uderzeń. Rosjanie ponawiali również uderzenia lądowe, jak i bombardowania lotnicze w miejscowości Krasnogorivka bez żadnych znaczących rezultatów. Ponadto mieliśmy aktywność wojsk rosyjskich na kierunku wioski Newelskie i Perwomańskie. W obu wypadkach zakończyły się one rosyjskimi niepowodzeniami. Atak w okolicach Perwomajskiej na skrzydle tej miejscowości zakończył się dla Rosjan utratą jednego transportera MTLB, który wjechał na minę i jednego transportera BMP-2, który został porażony przez ukraińskiego dżawelina. Jeżeli chodzi o odcinek Afdyjski, to tutaj Rosjanie po krótkiej przerwie wznawiają dosyć intensywne uderzenia. Na skrzydłach tej, tej miejscowości, jak i bezpośrednio w kierunku samego miasteczka. Działania na południowym skrzydle na kierunku osad cywiernej tenenkę zakończyły się dla Rosjan niepowodzeniem. Trochę lepiej Rosjanom poszło na skrzydle północnym, gdzie atakowali z zajętej jakiś czas temu Krasnogoriwki na wieś stepowe, do której się nieznacznie zbliżyli, natomiast samo stepowe nadal pod pełną kontrolą ukraińską. Do tego Rosjanie atakowali na samą Awdijówkę z okolic Obytnego na 9. Z rejonu Spartaku na zakłady koksochemiczne. W obu wypadkach te działania zakończyły się dla Rosjan niepowodzeniem. Ponadto kontynuowali uderzenia z rejonu kontrolowanej przez siebie kamianki na Avdiivkę z kierunku północnego, ale tutaj również nie odnieśli żadnych sukcesów. Nie ulega jednak wątpliwości, że Rosjanie intensyfikują swoje działania w rejonie Avdiivki, co może być jakąś oznaką tego, iż po e, zajęciu Bachmutu będą skupiać swoją uwagę właśnie w rejonie Avdiivki, która wbija się przecież klinem w rosyjskie pozycje i znajduje się w półokrążeniu, Chociaż należy zaznaczyć, że Ukraińcy kontrolują główną drogę zaopatrzeniową, mają dosyć duży bufor bezpieczeństwa wokół tej drogi i sytuacja ukraińskiego garnizonu jest dużo lepsza niż była w Bachmucie przez ostatnie kilka miesięcy. Przemieszczamy się wobec tego kierunku wspomnianego już Bachmutu, gdyż w rejonie Gorłówki, jak zwykle, zresztą sytuacja jest niezmienna, brak aktywności jednej lub drugiej strony. No i wreszcie Bachmut. 20 maja 2023 roku Rosjanie ogłosili zakończenie bitwy o Bachmut, wyparcie wojsk ukraińskich z zachodnich obrzeży miasta i objęcie pełną kontrolą całych zabudowań w jego administracyjnych granicach. Faktem jest to, że Rosjanie w ciągu tych ostatnich 48-72 godzin poczynili kolejne postępy w zachodnich dzielnicach Bachmutu, wypychając Ukraińców z kolejnych zabudowań, czy też po prostu niszcząc kolejne zabudowania będące wcześniej pod kontrolą ukraińską. Natomiast jak do tej pory nie mamy żadnego formalnego potwierdzenia w postaci choćby zdjęcia czy materiału filmowego potwierdzającego uzyskanie przed, przez Rosjan kontroli nad obszarem e, skrzyżowania ulicy Korswieńskiego i Czajkowskiego w okolicach e, słynnego już nieistniejącego pomnika Miga. Ten obszar Prawdopodobnie jest pod kontrolą rosyjską, bo i również część źródeł ukraińskich potwierdza wycofanie się ukraińskich żołnierzy z tego rejonu, ale tak jak powiedziałem, jakiegoś formalnego potwierdzenia na ten moment nadal nie mamy. Rosjanie deklarują również, iż Ukraińcy wycofali się z wioski chramowe w kierunku Czasifiaru na skutek rosyjskich postępów w samym, w samym Bachmucie. To jest również prawdopodobne, biorąc pod uwagę to, że Rosjanie zajęli e, ba, tą część Bachmutu przylegającą bezpośrednio do chramowe, jak i e, kontynuowali naciski na samo chramowe z kierunku wschodniego. E, utrzymywanie kontroli nad tym obszarem przez Ukraińców Byłoby niezwykle trudne, aczkolwiek samochramowe znajduje się wyżej niż te zachodnie dzielnice Bachmutu, to też z tego rejonu Ukraińcy mogliby mieć kontrolę ogólniową nad częścią zabudowań która dostała się pod kontrolę rosyjską. Również i w tym wypadku na ten moment brak potwierdzenia zajęcia chramowego przez Rosjan. Miejmy jednak na uwadze, że scenariusz, iż ta wieś dostała się pod rosyjską kontrolę jest bardzo prawdopodobny i nawet jeżeli Rosjanie nie zajęli jej teraz, to perspektywa szybkiego zajęcia jest jak najbardziej możliwa. Nie ulega jednak żadnej wątpliwości, że nawet jeżeli Ukraińcy kontrolowaliby te kilka czy też kilkanaście budynków na zachodnich obrzeżach Bachmutu, to Bachmut jest pod kontrolą rosyjską. Nie ma już żadnego znaczenia, czy Rosjanie kontrolują 100% czy 99,80% zabudowy miasta w jego administracyjnych granicach. Istotne jest teraz to, co Rosjanie będą mogli, czy też co będą chcieli zrobić po, po przejęciu kontroli nad miastem. O które ciężkie walki toczono przez ponad 9, właściwie niemal 10 miesięcy. Bachmut był najcięższą, najdłuższą, najkrwawszą bitwą tej wojny. Koszt starć o Bachmut dla obu stron z całą pewnością był wysoki, aczkolwiek ja nie dysponuję żadnymi twardymi danymi, wiarygodnymi, rzetelnymi informacjami i sądzę, iż nikt takimi danymi w tym momencie nie dysponuje, aby stwierdzić, jakie konkretnie straty ponieśli w trakcie tej dziesięciomiesięcznej bitwy Rosjanie, jakie straty ponieśli Ukraińcy, na jakim etapie ta bitwa była korzystniejsza z punktu widzenia proporcji strat dla Ukraińców, na jakim mogła stać się dla Rosjan, jeżeli w ogóle się stała. Nie wiemy, jak, jakie straty poniosły konkretne jednostki zaangażowane w Bachmucie i czy wymagają one odtworzenia, czy też nawet skreślenia ze Stanu, czy będą w stanie kontynuować działania już teraz w Bachmucie i na jego obrzeżach. Czy też wymagają rotacji i uzupełnienia na tyłach? O tym, jaki to był faktycznie koszt, jakie będzie znaczenie dla możliwości kontynuowania walk przez jedną i drugą stronę, przekonamy się po prostu w najbliższej przyszłości. Będziemy widzieli, czy Rosjanie są w stanie szybko kontynuować działania ofensywne w kierunku zachodnim. Czy też będą potrzebowali dłuższej pauzy operacyjnej? I z drugiej strony zobaczymy, czy Ukraińcy będą kontynuować te działania na skrzydłach Bachmutu, czy też rzeczywiście ich jedynym celem było umożliwienie wycofania się ukraińskich żołnierzy, którzy bronili się w zachodnich dzielnicach miasta. Na ten moment ten scenariusz nadal wydaje się najbardziej prawdopodobny do ukraińskich działań zaczepnych na skrzydłach Bachmutu. Zaraz przejdę. I zobaczymy wreszcie, czy Ukraińcy wykorzystali ten czas zaangażowania, Pewnej części rosyjskich sił w Bachmucie, ich potencjalnego wyczerpania do tego, aby przygotować się i w niedalekiej przyszłości przeprowadzić tą szeroką operację ofensywną na wybranym przez siebie kierunku, niezależnie od tego, czy będzie to kierunek południowy w okolicach Meritopola, Tokmaku, Berdiańska, Mariupola, czy też właśnie w rejonie Bachmutu, gdzie Ukraińcy przeprowadziliby uderzenie na obu skrzydłach celem odcięcia, czy nawet potencjalnego odzyskania Bachmutu. Jeżeli chodzi o działania ukraińskie, to na skrzydle północnym, tam gdzie Ukraińcy atakowali w kierunku Jegidne, Berchiwki, dubowo dalszych działań zaczepnych ze strony ukraińskiej już nie obserwowaliśmy. Mało tego, do kontrataków przeszli tutaj Rosjanie, wypychając Ukraińców z części obszarów, Przylegających do zbiornika Berchiwskiego, co moim zdaniem należy łączyć z faktem, iż prawdopodobnie rzeczywiście Rosjanie mogli zająć chramowe lub też bardzo znacząco zbliżyć się do tej miejscowości, wobec czego Ukraińcy skracając front i yy, Przechodząc na lepsze pozycje obronne w kierunku bogdaniwki, wycofywali się w kierunku zachodnim, a te działania na tym kierunku miały na celu uderzenie pomocnicze wobec tego głównego, które wychodziło na skrzydle południowym, gdzie Ukraińcy zabezpieczyli drogę T0504 którą prawdopodobnie wycofywali się z zachodniego Bachmutu i w ciągu ostatnich kilkudziesięciu godzin kontynuowali działania zaczepne na kierunku wioski Kliszczejwka, przy czym zaznaczyć należy, iż to główne pasmo umocni na wzgórzu, które znajduje się bezpośrednio na zachód od Kliszczejwki. Prawie na pewno jest nadal pod kontrolą rosyjską. Gdyby Ukraińcy je zajęli, to Klishcheiwka znajdowałaby się już pod kontrolą ukraińską. Bez kontroli nad tym wzgórzem Rosjanie nie byliby w stanie po prostu utrzymać kliszczewki, która znajduje się w dolinie i musieliby się z niej wycofać w kierunku, w kierunku wschodnim. Jeżeli Ukraińcy będą kontynuowali w tym rejonie dalsze działania ofensywne i potencjalnie zajęliby Kliszcze Iwkę, atakując dalej w kierunku opytnego i symultanicznie uderzyliby na skrzydle północnym w kierunku Sałedaru, to wtedy moglibyśmy już zacząć. Wierzyć w to, iż rzeczywiście te, te działania ze strony ukraińskiej mają na celu pełne oskrzydlenie rosyjskiego zgrupowania w Bachmucie, odcięcie go i potencjalne odzyskanie miasta. To, co obserwowaliśmy do tej pory, to były jedynie działania. O charakterze taktycznym, lokalnym, mającym na celu poprawę sytuacji, wyrównanie linii frontu, odrzucenie rosyjskich czołówek i przede wszystkim, moim zdaniem, umożliwienie wycofania się własnych jednostek, które zaangażowane były w zachodnim Bachmucie. To, co moim zdaniem będziemy obserwowali w ciągu najbliższych kilku, kilkunastu tygodni, to dalsze działania rosyjskie mające na celu. Poszerzenie buforu bezpieczeństwa, utworzenie buforu bezpieczeństwa na zachód od Bachmutu. Stąd też Rosjanie będą atakowali z całą pewnością w kierunku wsi Iwanivskie Bogdaniwka, Grigoriwka, Kalinina docierając do kanału i próbując oprzeć swoją obronę na kanale. W dalszym ciągu, w kolejnych, kolejnych tygodniach, możemy spodziewać się prób natarcia na czas i fiar, ale to z całą pewnością będą ciężkie walki dla strony rosyjskiej, jeżeli Rosjanie w ogóle byliby w stanie rozpocząć starcia o czas i fiar, ze względu na to, iż ta miejscowość znajduje się na wzgórzu i Ukraińcy, korzystając z przewagi wysokości, mogliby skutecznie odpierać rosyjskie uderzenia z Bachmutu, który znajduje się przecież w Dolinie. Jest znacząco niżej położony niż ukraińskie pozycje obronne na zachód od Bachmutu. Jeżeli chodzi o sytuację na skrzydle północnym, tak jak powiedziałem, w rejonie zbiornika Berchiwskiego Rosjanie odzyskali inicjatywę, kontratakowali również w okolicach Dubowo-Wasyliwki i Orychowo-Wasyliwki. Tutaj jednak brak jakichkolwiek informacji o ewentualnych rosyjskich sukcesach. W rejonie wsi Zaliznańskie. sytuacja niezmienna. Ukraińcy w ostatnich dniach kontratakowali również w okolicach wsi Wasiukiwka i Fedoriwka, odzyskując inicjatywę i podchodząc, zbliżając się, czy być może nawet odzyskując osadę, Sacco i Vencetti, osadę, która przed wojną miała populację trzyosobową. W kolejnych, kolejnych dniach jednak Ukraińcy tych działań tutaj nie kontynuowali. Prawdopodobnie ze względu na to, iż kolejnym obszarem, który wbija się dosyć głęboko w rosyjskie pozycje jest Siewiersk. Rosjanie mogą zwrócić swoją uwagę po zabezpieczeniu Bachmutu, właśnie w kierunku tego miasta, atakując symultanicznie. Ze wschodu, z okolic Liśniczańska, gdzie te działania już cały czas zresztą obserwujemy, w okolicach Spirnego, Biłochoriwki, Wierkniu kamieńskie, bez żadnych znaczących zmian, jak i z kierunku południowego, wzdłuż drogi T0513, z rejonu Mikołajivki Wesele czy Wasiukiwki w stronę samego Siewierska. A więc Rosjanie przeprowadziliby to uderzenie, które prawdopodobne wydawało się już kilka miesięcy temu, ale widać było wyraźnie, że Konieczność zaangażowania, zaangażowania znacznej części swoich żołnierzy, swoich jednostek w samym Bachmucie uniemożliwiła Rosjanom przeprowadzenie drugiego uderzenia na tym samym odcinku w kierunku Siewierska. Teraz zwolnienie części sił z Bachmutu może potencjalnie pozwolić Rosjanom na otwarcie innego frontu. Chociaż należy brać pod uwagę również i ten scenariusz, o którym wspomniałem, że koszt bitwy o Bachmut dla Rosjan był tak znaczący, że żadnych znaczących działań ze strony rosyjskiej w najbliższej przyszłości być może nie będziemy obserwować. Jeżeli chodzi o sytuację wojsk rosyjskich w Bachmucie, to ze strony Prigorzyna, grupy Wagnera pojawiają się informacje, że 25 maja ci opuszczą Bachmut na, i wycofają się na za, dalekie zaplecze frontu. Zobaczymy, czy Wagnerowcy jeszcze gdzieś na Ukrainie pojawią, bo pojawiają się informacje o ich wycofaniu i skierowaniu do Afryki, czy to do Sudanu, czy to do Mali. Zobaczymy, czy ten, ten scenariusz jest realny i on się ziści. W okolice Bachmutu przerzucane są kolejne rosyjskie jednostki, i na ten moment trudno stawiać jakieś jednoznaczne oceny perspektywy i wykorzystania. Z jednej strony może być to po prostu rotacja, więc te jednostki wejdą za grupę Wagnera i ich zadaniem będzie utrzymanie tego odcinka i stopniowe przesuwanie linii frontu w kierunku zachodnim, czy też Rosjanie kierują w stronę Bachmutu jakieś znaczące siły, których celem będzie wyprowadzenie od razu jakiegoś znaczącego uderzenia w kierunku Czasifiaru, czyli dalej Konstantynówki w bezpośrednim, uderzenie wzdłuż drogi M03 na Słowiański Krematorsk raczej w tym momencie nie wierzę. Możemy więc przesunąć się na północny brzeg Dońca, gdzie cały czas trwają działania zaczepne o charakterze mocno pozycyjnym w obszarze leśnym na zachód od Kreminy. Tutaj inicjatywa okresowo pozostaje po stronie rosyjskiej, okresowo po stronie ukraińskiej. Podsumowując, sytuacja nie uległa tutaj jednak po raz kolejny żadnym znaczącym zmianom. Walki trwają po prostu o oporniki na terenie leśnym, które przechodzą sobie dość swobodnie z rąk do rąk. Analogiczna sytuacja na kierunku SWATowego, gdzie Rosjanie wyprowadzali uderzenia w okolicach Kuzemiwki i Stelmachiwki, po raz kolejny okazały się one nieskuteczne. Z drugiej strony, Ukraińcy raczej zadowalają się utrzymywaniem kontroli nad obszarem, który jest w ich rękach. I wreszcie odcinek Dworicznej, czy też Kupiańska. Działania rosyjskie o bardzo ograniczonym charakterze w okolicach Masiutivki i Synkivki. Rosjanie prowadzą tutaj również uderzenia lotnicze na południe od Wilszanej i w okolicach Kesliwki. Nie doszło jednak do żadnych zmian terytorialnych na tym odcinku. Rosjanie wyprowadzają również kolejne uderzenia lotnicze na terenie obwodu Charkowskiego. Zarówno mamy tutaj do czynienia z uderzeniami bomb szybujących, jak i ostrzałem z wykorzystaniem systemów S-300 w trybie awaryjnym Ziemia-Ziemia. Nie należy jednak stawiać tutaj ocen, iż te działania służą przygotowaniu do przeprowadzania na tym kierunku. Szerszych działań ofensywnych, czy nawet lokalnych działań ofensywnych, gdyż Rosjanie wyraźnie nie koncentrują się w okolicach Biełgorodu, a te ostrzały lotnicze czy, czy rakietowe mają na tyle niską intensywność, że w żadnym wypadku nie ułatwiłyby czy nie umożliwiłyby Rosjan wyprowadzenia na tym kierunku uderzenia. Okresowo linie frontu w jedną i drugą stronę próbują przekraczać siły specjalne rosyjskie i ukraińskie, obie strony dosyć regularnie informują o udaremnieniu tego typu prób aczkolwiek faktem jest to, że okresowo siłą specjalnym jednej i drugiej strony udaje się przeniknąć przez pozycję przeciwnika. Następnie z tego typu wypadów mamy już zdjęcia i materiały filmowe, czy też informacje o, o przeprowadzonych działaniach. I na sam koniec bardzo istotna informacja już właściwie potwierdzona w niedalekiej przyszłości w ciągu najbliższych kilku miesięcy. Powinniśmy spodziewać się nad ukraińskim niebem samolotów F-16. Zgodę na przekazanie tych samolotów wyraziły Stany Zjednoczone. Te samoloty nie będą pochodziły jednak z, ze strony Stanów Zjednoczonych jako takich, a ich dostawcą będzie prawdopodobnie Dania oraz Holandia. Piloci będą szkoleni na terenie Europy, prawdopodobnie w Wielkiej Brytanii. Sami piloci mieli być już wytypowani. Prawdopodobnie zresztą szkolenia mogą już od jakiegoś czasu trwać, a teraz doszło po prostu do ujawnienia tej informacji, co oznacza, iż samoloty mogą znaleźć się nad Ukrainą, nad Ukrainą dużo szybciej niż nam się w tym momencie wydaje, więc analogicznie jak przy każdym poprzednim uzbrojeniu. Najpierw pojawiły się dostawy samolotów poradzieckich, tutaj europejskie Migi 29 czy, czy samoloty Su-25, a teraz już mamy potwierdzone informacje o gotowości do dostaw F-16. Zobaczymy oczywiście w jakiej liczbie te maszyny zostaną na Ukrainę dostarczone. Nie ulega jednak wątpliwości, że w jakimś stopniu zmienią one oblicze sytuacji na Ukrainie, i być może Ukraińcy z ich wykorzystaniem będą w stanie nad niektórymi obszarami uzyskać przewagę powietrzną. Na tym więc kończymy dzisiejszy odcinek raportu z frontu. Serdecznie dziękuję Państwu za jego wysłuchanie i mam nadzieję do usłyszenia już niedługo.